Pan Mentzen został zaproszony przez pana Trzaskowskiego do swojego własnego pubu, gdzie przebywał już pan Sikorski.
A jaki jest kontekst? Oni wcześniej nazywali go faszystą. Ochroniarze Sikorskiego chronili Mentzena przed jego własnymi wyborcami. Mi jeszcze dał się sfilmować ich komórkami. No przecież, no to poniżenie kompletne. Już, panie Mentzen, pod jakiś kamień trzeba się schować.
Tak naprawdę wybór jest chyba trochę taki. Czy jesteś za Trzaskowskim, czy jesteś przeciwko niemu? Trzaskowski oznacza tęczowy reżim w Polsce, oznacza centralizację Unii, być może oznacza posłanie polskich wojsk na Ukrainę.
On się zgodzi nie tylko na przyjmowanie jakichś imigrantów, którzy przelezą z Białorusi, tylko na odbieranie odpadów z Niemiec. Czyli z Niemiec dostajemy gorszy typ imigranta, niż gdyby sami wleźli od wschodu.
Wybór Trzaskowskiego oznacza otwarcie drogi do masowego zabijania dzieci nienarodzonych.
Otóż nie, jak Trzaskowski wygra, to będzie dobijanie dzieci urodzonych.